Okej, ogólnie wyszła taka sytuacja, em, że tak, dostałem zadanie od Bartka, niestety tego nie widać, e, że tak, je-, dosta-, zrobiłem deala z Bartkiem, że za mm, szesnaście e, takich clay balli, szesnaście stacków, dostanę książkę Fortune trzy i dziesięć emeraldów. Także myślę, że to jest stonks deal. E, dla mnie i dla niego, bo to jest, wiecie, zlecenie. Ja wiem, że on ma takiego villagera, ja o tym wiem, ale gramy uczciwie, mogę, mógłbym, wiecie, mu ukraść tą farmę i... Um, i oczywiście zarobić z niej emeraldy i kupić po prostu tą książkę, ale gramy uczciwie, tak? Mówię, nie tego. Yy, nie dokuczamy <laughs> sobie, że tak powiem, nie robimy na coś. I w ogóle trafiłem na villager, kolejnych villagerów. I być może tych oś-, osiedlę, tak szczerze. Zapiszę sobie koordynaty, bo oni są bardzo blisko mnie. Em, I jeszcze, uu, skrzyneczki, papier. Papier i chlebek, spoczko. Em, I mówię, i em, no może u nich bym zrobił tego. Em, tego, tego, no. Wiecie, o, więcej chleba, więcej chleba. Fern, jeszcze fern. Fern, roślinka ozdobna. Kowal nawet jest. Proszę bardzo. O, łupy nawet nie najgorsze, tylko jakiś diament by się jeszcze przydał. I mówię, i tutaj bym zrobił tą swoją wioskę. Nawet jest ten. O, grey wool, brown wool. U, podwójne drzwi. To cie-, to ciekawe. O, to musiałoby nieźle napieprzać. Hmm, czemu? Zostawiłeś mnie. Owieczki nawet macie. Ładnie, ładnie, ładnie. Spoczko. Spoczko to macie. Tu byłem? Tu byłem. Dobra, czekajcie. Się skupiłem, bo się skupiłem tak troszkę. Wiecie, tu byłem. Czy tutaj byłem? Chyba nie. Nie, tu też nie byłem. Dobra, zrobimy, weźmiemy, weźmiemy troszkę. Mamy sporo chleba w sumie. Up, upgrade gear. Uuu, ciekawe co to robi. Nie wiem. Um, ale okej, mamy wioskę, także spoko. Pog.
Um, I mówię, idziemy cały czas zbierać glinę, także uuu, Jack O'Lantern. Także poczekajcie, rozejrzymy się trochę po tej wiosce, bo ej, bo się nie spodziewałem, że coś z tego wyjdzie. I jakiś tu wysoki ogień jest, wow. Uuu, jakie modna taka cywilizacja, wow, wow, wow. Dobra, poczekajcie, bo tu naprawdę może coś ciekawego. Tutaj, e, nic, złucznik, nie? Ej, ale za trzydzieści dwa paty... Jaki dobry deal, za trzydzieści dwa patyki... Yy, emerald, wow. Ej, czekajcie, to ja trochę drewna porąbię. Siemka, siemka. Bartek był króciutko na serwerze. Za piętnaście węgla też. Ej, naprawdę ładnie. Spoko są te enchanty, serio. Tu też jakieś tego... Uuu, żelazna zbroja dla konia. Nice. Sporo żelaza ogólnie. Ej, musimy trochę tego drewna zdobyć, bo tutaj kolejna, ale tu już nie ma nic. Czemu wy macie podwójne drzwi, to ja nie wiem. Ja rozumiem, że przeciąg dzięki temu jest w ogóle mniejszy i ten, ale... <laughs> Ej, to bez kitu. To drugi dom jest taki, dlaczego? Nie ma, a nie macie rolników? Dziwne. No nic. Ej, zrób, zbierzmy tego, zbierzmy trochę patyków. Zbierzmy trochę patyków i zaróbmy na tym ziomku, co sprzedaje patyki, bo on jest, on jest serio spoko. Bartek mi zostawił ogólnie te rzeczy wszystkie w skrzyni. Ja tu mówię, ja tu zetnę te drzewa i na tych wieśniakach troszkę zarobimy. Patyków. <laughs> Czyli emeraldów, a ja mu dam patyki. Chłe, chłe. Czajcie. Nie? No, no nic. E, dobra. Zetnijmy. Weźmiemy to. Weźmiemy to. Weź, zrobimy dużo patyków. Jeszcze więcej. Dobra. Trochę ich mamy. Nie wiem, jaki tam jest limit tych wieśniaków. On troszkę jest. Wieśniacy zawsze mają swój, swoje limity. Ale pójdziemy póki co do tego ziomka. Zrobimy wszystko, co jest możliwe. E, on się od razu zupgrade'uje. E, to był łucznik. Łucznik będzie, jest chyba w tym. Tak jest. Dobra, jest tego, jest interes. Dobra, troszkę zarobiłem. What a real. A, <laughs> jeszcze jego patyki. Jeszcze przyjmuję. Za dwa tego, to beznadziejne masz. Dobra, ale jeszcze przyjmujesz, to spoko. Zetnijmy jeszcze tych drzewek parę. Póki cię to jeszcze interesuje, zrobimy troszkę emeraldów. Nie wiem, czy trochę za mało nie wziąłem od Bartka tych dziesięć emeraldów, ale wiecie. Um, dla mnie deal to deal, tak? Deal is deal.
Mówię, zetnijmy troszkę tych, tych drzewek. Wiem, że tego im ścinam, ale poradzę, mieszkałem w środku lasu, więc jakby myślę, że im nie zależy. Ja śmiesznie było, jakby kiedyś powstały różne kolory patyków, ale myślę, że to by było useless z drugiej strony. Nie wiem, byłaby brzozowa żelazna siekiera? <laughs> Nie wiem, śmiesznie żeby to wyglądało. Dobra, zetnijmy im parę tych, tego. Oak planksy. Bircze. Patyki. I patyki. Kurczę, brakło mi, brakło mi jednego jak na złość. O, już mam. Elegancko. Eee, dobra, pójdziemy rozdać. Pójdziemy jeszcze rozdać. Znaczy rozdać, dać, dać jemu. Halo, panie Archer. Dobra, jeszcze, jeszcze chcesz. Kurczę, jaki ten. Jaki zawadiaka. Jaki chętny, no. To mi się podoba, o to chodzi. Będę musiał, kurczę, niestety... Mm, zcheatować, że tak to ujmę. Noc. <laughs> Nie, Bartka niestety. Chociaż nie, nie będę musiał. Bo jest tego, bo jest przecież... Jest przecież ten, jest przecież łóże, są łóżeczka przecież. Tego drzewa niestety nie zetnę. Dobra, jeszcze troszkę zetnijmy. To drzewko jeszcze zetnijmy. No trochę patyków zdobędę, trochę emeraldów w ten sposób też. Zdobędę. Więc mówię, spoko deale to są. Interesy, biznesy, wiecie o co chodzi. Za parę, za parę tego ścięć kilofem w S R pięć, pięć minut do odcinka już czternaście emeraldów, no kurczę, trzy emeraldy na minutę. Tak się to robi, dzieci. Nauczą was tego w szkole? Nie nauczą. No. Wiecie. Janusz Polak, kurwa, najlepszy biznesmen. No. Nie nauczą was tego biznesu w szkołach nigdy w życiu. Amatorzy. Hm. Dobra. Y co? Gdzie, gdzie jest ten? Gdzie jest łucznik? Halo, co ty tu robisz w jego chacie? O, chodź, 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 chodź. Ej, żelazo tam macie. Kurwa, gdzie jest? Gdzie jest łucznik? A tu jesteś. Czekaj, interesy mam. No już się przestał interesować. Ech, muszę teraz coś innego mu sprzedawać, no nic. osiemnaście to i tak spoko. Dobra. Um, troszkę żelaznych zbroi zdobyłem, nie powiem, że nie. Gdzie mogę jakieś się przespać? Gdzie jest w ogóle słońce? U, już nisko. Dobra, trzeba się gdzieś przespać koniecznie. Gdzie wy macie łóżko? <laughs> Przypał. Przypał. Gdzie wy macie łóżko? Dobra, jest łóżko, jest łóżko. Dobra, będę się musiał przespać. Sorry, któryś wieśniak się nie prześpi.
Dobra, e, prześpię się. Prześpię się szybko i um, widzimy się, jak będę zbierał. Albo nie zobaczymy się, bo <laughs> haha, nie mam miejsca w E Q. Wiecie co? Prześpimy się, wrócę odnieść rzeczy i wtedy y, będę pokazał, gdzie zbieram glinę i jak mi to idzie. Także, em, także tak. Czekamy, aż słońce zejdzie. Że, że będzie, że będzie na zachodzie, że tak to ujmę. Zapal, pozwólcie, że zapalę sobie lampkę. Shape shard. Ten. Mm, no, ten co, no jak on się nazywa? Pasterz, pasterz, pasterz. Step heart. Ja powiedziałem shape shard jakoś. Wynocha. Czemu wy już możecie spać, a ja jeszcze nie mogę? Halo, co za rasizm. Wynocha. Czemu wy już możecie spać? Gościu, idź stąd. <laughs> Moje łóżko. No, no jeszcze, no więcej was matka nie miała, naprawdę. Jezus Maria, śpię ja i czterech wieśniaków w domu. To się nie kończy dobrze, takie bonusy się nie kończą w domu. Dobrze, ej, co? Dobra, idziemy stąd. Um, dobra, wróćmy do tego, wróćmy do siebie. E, odniosę rzeczy, odniosę rzeczy i widzimy się po krótkim cięciu, jak e, mówię, no uda mi się tę całą glinę, znaczy tę całą, te wszystkie rzeczy odnieść i może będziemy mogli wyruszyć na wyprawę, także kró-, króciutkie cięcie. Ogólnie zaczęło się, że tutaj zacząłem tą glinę zbierać w tym moim stawiku śmiesznym. I to do tej pory to jest wszystko, co zebrałem praktycznie. Także jeszcze ze dwóch. Od razu też mi się będą przydać jakaś owca, żeby łóżko zrobić, tylko że jak na coś to nie ma żadnej owcy. O je, nie. Pomyliłem owcę z brzozą, brawo. Kurczę, jak na złość nie ma tu żadnej owcy, nie? Dobra, pójdziemy się jeszcze szybko po jakąś owcę znaleźć albo po, po moje łóżeczko. Już możemy wyruszać. Od razu też Bartkowi naszykujemy jakąś skrzynkę i tabliczkę. No, tu jest też glina właśnie, także też zaraz po nią pójdziemy. Dobra, czy dasz mi trzy wełny? Czy dasz mi trzy wełny? Proszę. No nie, <laughs> ty naprawdę dałeś mi dwa. O mój Boże, najgorzej. Dobra, to gdzieś na pewno są jakieś owieczki. Brązowa, super. E, nie chcę brązowej, nie mogę, nie można kiedyś, nie można robić teraz łóżek z trzech różnych kolorów. Niestety. Dobra, mam białą, więc dasz mi trzy. O kurwa, <laughs> jest. Dobra, ale przefarbuję tą wełnę i będzie git. Także ze dwóch tworzę łóżko i czarne i no widzimy się niedługo w podróży. O, jest czarna owca! Dobra, nieważne, nie było tematu. <laughs> Także zetniemy czarną owcę. Może już tam, to jest tamta odrosła.
Dobra. Yy, oj, ta dała trzy. Dobra, trudno. Z dwa. Może, może niekoniecznie Z dwa, bo tutaj od razu mam glinę, także ją od razu zbierzemy. Oczywiście kopię pod wodą, więc niestety nie, nie idziemy jakoś mega szybko. No ale, no cóż. Takie dostałem zlecenie, no plus to, że nie mam hełmu. I to niestety powoduje, że nie mogę jakoś mega długo nurkować. No ale cóż. Cóż, no to poradzę, nic za to nie poradzę. To nie jest ode mnie zależne. Oj, topię się. Oj, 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 oj. Dobra, tam jeszcze jest, widziałem tego glina. No i tutaj, także polecimy. Tu akurat możemy normalnie wydobyć. Bo jest zwyczajnie szybciej, to się kopie jak piasek, nie? No, dawaj. Dobra, tu jeszcze troszkę jest. Nie wiem, czy wydobyłem. Dobra, mam póki co jedną czwartą tego, co chciałem. Także nie jest najgorzej, ale troszkę jeszcze przede mną pracy jest. Dobra, tu, ale mówię, trochę gliny tu jest. Bartek, mówię, w hurtowych ilościach tego szuka. A w hurtowych ilościach mu to em, dostarcza. Bo dlaczego by nie? Dobra, tu, ej, tu serio z tej gliny dużo. Ale mówię, dla mnie to jest spoko deal. Też bo dostanę, mówię, kill off z fortuną trzy, czyli szczęście trzy, czyli będę mógł więcej diamentów wydobywać, więcej kwarcu i tak dalej, więc deal totalnie, totalnie stonks. Totalnie stonks deal. Także dobra. Tutaj zabierze, zbieramy, zbieramy więcej gliny. Dobra, topię się. Także wynurzmy się. Nabierzmy świeżego powietrza. Dobra. Kopmy dalej. Mówię, Bartek chciał szesnaście, więc szesnaście to szesnaście. Nie mówię, żeby przepalone. Jeżeli będzie potrzeba przepalić, to mu to przepalę, nie ma sprawy. Będą, będą to dwa staki węgla lub tam ileś wiaderek lawy. Dlaczego jak tak szybko policzyłem? Dlatego, że stak wę-, osiem, osiem węgla przepali sześćdziesiąt cztery. No to sześćdziesiąt cztery węgla przepali, czyli stak węgla przepali osiem staków, a że potem ma dw-, szesnaście staków, no to potrzebujemy dwóch staków węgla, nie? Lub y, ileś tam bloków. A bloki się bardziej op-, opłaca, nie? Że mm, blok węgla, y, no to jakoś tam przepala, nie wiem, jakiś korzy-, korzystny współczynnik jakoś. Jakoś tak wychodzi korzystnie, nie? Dobra, tutaj niszczymy te bloki. Cyk. Dobra, cyk, niszczymy bloki. Tutaj niszczymy, tu niszczymy.
Niszczymy, dobra. Spoczko. Em, dobra, to tu jeszcze mi jakiś blok został. To też zniszczmy. E, dobra, ma mały lag był. Że odstawimy rzeczy, zobaczymy, ile dokładnie mam tego wszystkiego. I widzimy się już po krótkim cięciu z podsumowaniem tego, co do tej pory zrobiliśmy. Dobra, ogólnie się już naszykowałem, mam dokładnie obecnie dziewięć staków tego, tej gliny. Mam tutaj też tabliczkę, mam skrzynkę, także e, jak już zbierzemy wszystko, to pójdziemy do Bartka z tym i um, no i damy mu właśnie w takiej skrzyneczce, że wykonaliśmy zadanie w skrzyneczce takiej małej, mieści się e, spokojnie dwadzieścia siedem staków, bo tu widzicie wszędzie jest dziewięć, no to osiem, dziewięć, osiemnaście i dwadzieścia siedem, no to zajmie mu to prawie całą skrzynkę. Także spoczko. E, też nie chcę teraz nigdzie zginąć, bo mam, mówię, trzydziesty szósty level, także będę chciał niedługo jakiś enchant wykonać sensowny. E, dobra, pójdziemy gdzieś w tamtą stronę, nie, bo nie chcę kombinować. Ewentualnie w ta-, nie, w tamtą przez górę to nie. Pójdziemy tam. Myślę, że nie, nie, nie zajmie tam to jakoś jeszcze mega długo. Wykupiemy te wszystkie surowce. Um, I no, także idziemy, idziemy spać. Um, ustawimy sobie respawn. Nie będę, nie będę tego, nie będę trzaskał, nie będę brał łóżka ze sobą niepotrzebnie. Myślę, że mówię, myślę, że nie oddalimy się na, na, na tyle, żeby to było warte tego. Um, gram w ogóle teraz kolejne któreś nagranie, któryś dzień z rzędu, więc tak znaczy, że dwa nagrania pod rząd w sumie, więc spoko. Um, no i widzicie, ja mówię wam co nagrywać, nie? Są to jakieś, oczywiście jakieś ciekawostka, że łóżko działa jak sprężyna, się, można po niej skakać. Co prawda bardzo nisko, ale minimalnie można. Dobra, robi się zachód. Jak u mnie na, na dworze, bo jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć, jak to nagrywam. No, jak to wy oglądacie, to jest o tej godzinie <laughs> mega ciemno, ale u mnie jest jeszcze jasno, <laughs> więc no. Także tak jest, tak w okolicy zachodu słońca, nie? Dobra, no, y, tak widzimy się po cięciu, jak znajdziemy jakąś e, glinę, także D W. Ogólnie glina jest na, na zasadzie, respi się mniej więcej w rzekach, tak typowo, tak typowo w rzekach, e, dosyć płytko, nie? Ogólnie do mnie teraz Julia pisze, ale no, nagrywam, więc <laughs> sekunda, musisz, musisz Julia poczekać, aż ci odpiszę. E, daj mi tak, nie wiem, z dziesięć minut jeszcze, może piętnaście. Także widzicie, że w takich dużych zbiornikach jak tutaj te oceany raczej gliny nie ma, ewentualnie gdzieś typowo na brzegach.
Także raczej szukamy rzek. Ale te śmieszne konie się generują takie w jednych miejscach takie same, takie czarne, co nie? No nic, czekamy yy, dalej. Szukamy. Dobra, ogólnie jestem mega unlucky człowiek, dlatego że praktycznie za tym biomem, w tamtym sensie, e, w tamtą <laughs> stronę jest biom ta, y, tundra, więc tam chyba gliny nie znajdziemy. Jakby sa, sam śnieg, więc wątpię, także pójdziemy na, um, na zachód, a potem będziemy musieli iść na północ, aby dotrzeć. A proszę bardzo, tutaj znalazłem glinę, więc mam troszkę szczęścia. Także e, zacznijmy kopanie. Zobaczymy, ile z tego nam wyjdzie. Mówię, musimy zebrać łącznie szesnaście staków. Dobra. O, to bądźmy się. Dobra, cyk, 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 dobra. Dobra, jak znajdę następną, to znowu się zobaczymy. Obecnie równo dziesięć staków, czyli dwa, y, dwa i pół bloka. Na Bartek chce cztery. Także, no cóż, jeszcze troszeczkę. Także widzimy się po krótkim cięciu znowu. Znaczy dla was to jest, no, sekunda, dla mnie troszkę dłużej. Także znowu, znowu. Okej, znalazłem znowu jakąś glinę. Przeszedłem dosłownie kawałeczek dalej i znalazłem. Tylko nie wiem ile, nie ma jej, nie ma jej chyba za dużo. No, dosłownie parę bloków. Nie działa tu fortunka na, na ten, fortunka, czyli szczęście na ten bloki. Tu jeszcze troszkę jest, ale... Delfin? Czyżby gdzieś w pobliżu był jakiś skarb? Podobno jak się śledzi delfina, to on pokazuje, tylko nie wiem, czy coś nie trzeba mu dać do jedzenia. Hmm. Czy mam ci dać do jedzenia? Byczku? O co chodzi? Ale nie wiem, nie, nie pamiętam, nie, nie, nie znam zasady funkcjonowania delfina. Także olejmy to. Dobra, mamy więcej gliny znowu. Także no mówię, na razie nie musiałem wyłączać nagrywania. I tu troszkę jest więcej, serio. Dobra, uuu, ładnie. Dobra, spieszymy. Eee, dobra, pyk, weźmiemy, mamy już ym, jedenaście staków. Także spoko, czy tu jest jeszcze jakieś w pobliżu? Chyba nie ma. Także no nic, trudno, znowu czekamy. Także ze dwóch, znowu po raz kolejny. Szukamy dalej.
Dobra. Dobra, raczej to miejsce poznajecie. Nawet nie wiem, czy kliknąłem w ogóle zatrzymaj nagrywanie. Chyba. Więc whatever. Ale to bardzo szybko takie całkiem sporawe zło-, złoże tej gliny. Także z-, uuu. Że, u, ej, serio, sporawe to złoże. Tylko teraz, mm, żeby się nie utopić. Ej, serio, jest to złoże sporawe, może nawet nam wystarczy. Zaraz zobaczymy, czy nam wystarczy. Czy być może braknie. Zobaczymy póki co. Jeszcze kopiemy. Tu troszkę szybciej nam pójdzie. No trochę widzicie, trochę jeszcze tego jest do wykopania. Też nie chcę przekroczyć za bardzo czasu grania, grania w grę dziennie, bo możemy grać maksymalnie chłopakami ustaliliśmy dwie godziny. Gram obecnie już no godzinę czterdzieści. Także już mi tam dużo czasu nie zostało, ale jeszcze mogę. Dobra, dziewięć, dziesięć, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. E, dobra, już pie-, piętnasty stack kopię. Ej, chyba starczy nawet. Także byłoby spoko, jakby już starczyło. Być może Bartek dostaniesz coś w gratisie. Jeżeli zostanie. No jeżeli zostanie, jeżeli nie, no to X D. Dobra, dobra, już, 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 spokojnie. Nawet zostanie, zostanie ci Bartek, także masz szczęście. Nieszczęściu. No i na szczęście, czemu nieszczęście w nieszczęściu? Co? dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. A nie, nie ma jeszcze. Oj, przepraszam, to jeszcze nie ma. O, Bartek, to masz pecha. Raz, dwa, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. To jeszcze staka brakuje. Znaczy tam kilku bloków, kurczę. To poczekajcie, poszukamy już. Chyba będą gdzieś w pobliżu, czy nie? O, serio, tu nigdzie nie ma. Dobra, no nic, to widzimy się znowu po krótkim cięciu. Mam też pecha, bo słońce niestety zachodzi, a my jesteśmy na zewnątrz. Nie znaleźliśmy tej gliny. Mam nadzieję, że znajdziemy po drodze do Bartka zwyczajnie i tyle, także tu już zmywamy się póki co mniej więcej w stronę naszej do-, naszego domu. Może znajdziemy coś po drodze i mam nadzieję, że Barta, Bartka też już znajdziemy resztę tej gliny i mu oddamy lama. Także widzimy się niedługo. Okej, wracając, wykonywałem epicki skok stamtąd. Myślałem, że walnę przypadkiem już w... jak debil w tego, w ziemię i stracę trzydziesty szósty level i w tyle du-, dość dużo itemów. Zwłaszcza, że jest noc. Ale na szczęście trafiłem.
Ym, dobra, dobra, udało mi się. Jezus, co to było? Przestraszyłem się. Dobra, wszystko mi się udało, wszystko się zgadza. Dobra, teraz będziemy jedynie do Bartka i napiszę mu skrzynkę, że wszystko się udało. Także widzimy się po znowu krótkim cięciu. Dob- Dobra, mamy już dzień. Ja już szybko biegnę do swojego tego, pok-, do swojego <sighs> swojej jaskini. Patrzę, czy Bartek mi wszystko zostawił i daję mu te rzeczy, także Z W. Powinienem chyba przestać mówić to, to, to Z W, po prostu widzimy się za chwileczkę. Jestem też, jestem też debilem, bo tutaj było i na ją olałem, no, no, no trudno. Dobra, jestem już praktycznie na, miej-, na miejscu. Eee, także z-, idziemy zobaczyć, czy Bartek odstawił. Także już sekunda, patrzymy. Gdzieś mówił Bartek, że gdzieś chodziło mu chyba o tą skrzynię. Em, o którą skrzynię mu chodziło? Chyba o tą. Tak, wszystko się zgadza. Super. Dobra, dzięki Bartek. Też ci pójdę zaraz zostawić. O, takie coś mu, takie coś mu zostawiliśmy, żeby widział, żeby na pewno nie, nie zgubił tego. Oczywiście zostawię mu, e, cały klej, proszę bardzo. I no i spoko, i to wszystko. Także, e, wszystko zrobiliśmy, także cóż, póki co ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do zobaczenia już niedługo w najbliższym odcinku, oczywiście z również Kwadratowych Naboi, sezon trzeci. <laughs> Tym razem naprawdę z domku. Obiecuję to już wam, że to będzie na sto procent mój domek. Trzymajcie się, na razie, pa pa. Cześć.